Czy podpisanie ugody z kopalnią blokuje możliwość odszkodowania za przyszłe szkody górnicze? Czy zgłoszenie szkody do kopalni zatrzymuje Twój bieg przedawnienia? Od kiedy należy liczyć pięcioletni okres przedawnienia w szkodach górniczych i jakie pięć kroków dzieli Cię od odszkodowania za poniesione szkody? O tym wszystkim dowiesz się oglądając ten film. Zapraszam. Masa osób nie wie, że temat szkód górniczych dotyczy nie tylko Śląska i części Małopolski. Ten problem dotyczy także województwa dolnośląskiego, wielkopolskiego, łódzkiego, lubelskiego, więc jest to problem ogólnopolski. Dotyczy zarówno domów prywatnych, jak i firm, gospodarstw oraz terenów inwestycyjnych. Dlatego właśnie powstał ten kanał, żeby poszerzyć świadomość Polaków na temat praw, które im przysługują, a przede wszystkim chcę to robić w sposób prosty i zrozumiały, tak żeby przełożyć niektóre zagadnienia z prawniczego na nasze. Zajmuję się dochodzeniem roszczeń za szkody górnicze spowodowane różnego rodzaju wydobyciem. Dlatego jeśli twój dom, nieruchomość albo działka cierpi przez pracę kopalni, jeśli widzisz pęknięcia, odkształcenia, zapadanie terenu, to trafiłeś w dobre miejsce, bo dowiesz się jak i kiedy i czy w ogóle możesz liczyć na odszkodowanie z kopalni. Przejdźmy więc do pierwszego punktu. Część naszych klientów zadaje to pytanie, czy jeśli podpisałem ugodę z kopalnią, to blokuje mi możliwość odszkodowania za przyszłe szkody górnicze? Nie, niestety dla kopalni taka ugoda nie blokuje ci możliwości odszkodowania za przyszłe szkody, ponieważ to, że raz naprawiłeś te szkody, no nie znaczy, że nie będą pojawiać się później, zwłaszcza jeśli kopalnia nadal fedruje w twojej okolicy, a wtedy znów będziesz mógł rościć sobie prawo do odszkodowania i pokrycia kosztów naprawy twojego budynku lub innej nieruchomości. Pamiętaj, że jeśli dany dokument z kopalni nazywa się ugodą, to nie znaczy, że blokuje ci możliwość dochodzenia roszczeń w przyszłości, bo najważniejsza jest treść takiego dokumentu, a nie jego nazwa. Musimy pamiętać, że kopalnia nie może zwolnić się z odpowiedzialności ustawowej. Odpowiedzialność za szkody górnicze wynika wprost z ustawy i ma charakter odpowiedzialności na zasadzie ryzyka. Ugoda nie może uchylać obowiązków ustawowych, zwłaszcza wobec przyszłych skutków działalności kopalni, bo zgodnie z artykułem sto czterdzieści cztery do sto pięćdziesiąt ustawy Prawo geologiczne i górnicze wynika wprost, że kopalnia odpowiada za szkody spowodowane ruchem zakładu górniczego. Odpowiedzialność jest niezależna od winy, a poszkodowany ma prawo żądać naprawy szkody albo odszkodowania pieniężnego. Nie musisz udowadniać, że kopalnia zrobiła coś źle, wystarczy, że szkoda jest skutkiem jej działalności. Oczywiście można zawrzeć ugodę co do istniejącego sporu, ale zrzeczenie się roszczeń za szkody, które jeszcze nie powstały lub nie są znane, no jest prawnie co najmniej wątpliwe. Więc jeśli kiedyś podpisałeś ugodę z kopalnią, to nadal możesz liczyć na odszkodowanie, ale żeby na nie liczyć, musimy taką szkodę zgłosić. Przejdźmy więc płynnie do punktu numer dwa. Czy zgłoszenie szkody do kopalni zatrzymuje Twój bieg przedawnienia? Otóż znów muszę odpowiedzieć, że nie. Termin przedawnienia w takich sprawach zatrzymuje dopiero postępowanie sądowe, dlatego bardzo często kopalnie przeciągają termin odpowiedzi na zgłoszenie takiego roszczenia.
Albo w ogóle je ignorują, bo wiedzą, że czas gra na ich korzyść, a nie na twój. W dodatku dzięki twojemu zgłoszeniu mają na papierze to, kiedy zgłosiłeś taką szkodę, a przede wszystkim kiedy ją zauważyłeś, a to właśnie ten element ma tutaj kluczowe znaczenie. Więc już skoro jesteśmy przy tym temacie, to przejdźmy do punktu numer trzy. Od kiedy należy liczyć pięcioletni okres przedawnienia w szkodach górniczych? Właśnie od momentu zauważenia szkody górniczej. Jeśli zauważyłeś pęknięcie ściany w grudniu dwa tysiące dwudziestego i od tego czasu nic z tym nie zrobiłeś, to nie masz za wiele czasu, żeby coś z tym zrobić, bo niestety twoje roszczenie jest na granicy przedawnienia. Oczywiście możesz zadać pytanie, które pada najczęściej, kiedy ludzie <laughs> dowiadują się o tym, jak to działa, czyli panie, a kto mi to udowodni, że ta szkoda to akurat pięć lat temu powstała, co? Ano, udowodni ci to biegły sądowy, który jest w stanie całkiem dokładnie określić, kiedy dana szkoda powstała, a możesz mieć pewność, że zostanie powołany, żeby to stwierdzić, bo jest to standardowa procedura podczas prowadzenia twojej sprawy, więc jeśli twoja szkoda wygląda tak albo tak, to może być ciężko obronić to, że nie widziałeś tego wcześniej. Ale musimy pamiętać o tym, co powiedziałem na początku, czyli że termin zaczyna biec od momentu zobaczenia danej szkody. Znam sytuację, w której osoba pracująca za granicą nie mieszkała w swoim domu przez ponad pięć lat, a po powrocie okazało się, że szkody górnicze wystąpiły na jego nieruchomości. Jak myślicie, czy w takiej sytuacji roszczenie zaczęło się przedawniać, czy jeszcze nie? Zapauzuj ten film i napisz w komentarzu, jak myślisz. Odpowiedź brzmi nie, ponieważ klient nie wiedział, że takie szkody dotyczą jego nieruchomości. Tym samym ma pełne prawo do roszczenia sobie odszkodowania za cały okres swojej nieobecności. Dlatego pamiętaj, żeby być szczerym z osobą, która weryfikuje twoją sprawę do przyjęcia, bo to takie niuanse niejednokrotnie wpływają na to, czy daną sprawę można prowadzić i czy jest ryzykowna procesowo. Skoro pierwsze trzy punkty mamy już za sobą, to przejdźmy teraz do najprzyjemniejszego z nich wszystkich, czyli jakie pięć kroków dzieli cię od odszkodowania za poniesione szkody. Są to procedury, według których prowadzone są sprawy naszych klientów. jeden. Zgłoszenie szkody do kopalni. Oczywiście przed zgłoszeniem sprawdzamy, czy nieruchomość leży na terenie lub obszarze górniczym. Kiedy szkoda została zauważona, czy kopalnia nadal prowadzi wydobycie lub kiedy je zakończyła. Kto był właścicielem w momencie powstania szkody, bo to też jest bardzo ważne, bo już na tym etapie część spraw odpada i uczciwie o tym mówimy, co nie znaczy, że tych spraw nie da się poprowadzić w przyszłości. Czasem trzeba poczekać, aż szkody będą postępować, żeby było to opłacalne dla klienta. dwa. Oględziny i ekspertyza. Oceniamy opłacalność i ryzyko. To bardzo ważny etap, którego wiele firm nie robi uczciwie. Analizujemy przewidywalną wartość szkody, koszt opinii biegłego, ryzyko procesowe, czas trwania sprawy, bo jeśli sprawa nie ma sensu ekonomicznego, to klient dowiaduje się tego, zanim poniesie jakieś koszty. trzy. Wycena szkody. Oczywiście zaraz po zgłoszeniu szkód kopalnia wyśle swoich kosztorysantów, którzy przyjrzą się tym uszkodzeniom i najprawdopodobniej stwierdzą, że jest to wina budownictwa, a nie tego, że kopalnia prowadzi wydobycie. Jest to standardowa odpowiedź, nie ma się czym zrażać, bo my też będziemy korzystać z usług naszego kosztorysanta, a w późniejszym czasie z opinii biegłego sądowego. Oczywiście jeszcze zanim nastąpi ten krok, zbieramy podstawową dokumentację, bo bez dokumentów nie ma skutecznej sprawy. Potrzebne są między innymi zdjęcia uszkodzeń, najlepiej z różnych okresów, informacje, od kiedy szkoda się pogłębia, zgłoszenie do kopalni, jeśli było, i odpowiedź albo jej brak, dane nieruchomości, adres działka, księga wieczysta. Im lepsza dokumentacja na starcie, tym mocniejsza pozycja klienta. Nawet jeśli klient nie ma wszystkich dokumentów, to pomagamy mu w ich pozyskaniu. Krok czwarty to negocjacje lub pozew sądowy. W imieniu klienta składamy formalne zgłoszenie szkody do kopalni, uczestniczymy w oględzinach i ekspertyzach, reagujemy na próby zaniżenia szkody lub przeciągania sprawy. Jeśli trzeba, prowadzimy negocjacje. Jeśli nie jesteśmy w stanie dogadać się z kopalnią, albo nasz klient twierdzi, że potencjalne warunki zaproponowane mu przez kopalnię są nie do przyjęcia, to kierujemy sprawę do sądu. Piąty i ostatni krok to odszkodowanie albo naprawa szkody. Efektem postępowania jest wypłata odszkodowania albo naprawa szkody na zasadach zgodnych z prawem. Dzięki temu klient odzyskuje pieniądze, bezpieczeństwo nieruchomości, a przede wszystkim zyskuje spokój i poczucie sprawiedliwości. Dlatego pamiętaj, nie każda szkoda kończy się odszkodowaniem, ale każda powinna być najpierw rzetelnie sprawdzona. Jeśli jesteś ciekawy, czy i tobie należy się takie odszkodowanie, możesz zgłosić się do mnie, a ja powiem ci, co można z tym zrobić i na jakie odszkodowanie możesz liczyć. A jeśli jesteś ciekawy, jak wygląda postępowanie sądowe i jakie koszty musi ponieść klient, to koniecznie kliknij w wyświetlony obrazek.